Bananowe spodnie mam w cytryny, bananowe spodnie mam w cytryny, bananowe spodnie mam w cytryny, bananowe spodnie w cytryny se mam. Rozumiesz? I możesz mieć sobie bananowe cytryny, możesz być człowiekiem, który się uważa za osobę wierzącą, religijnym, protestantem, świadkiem Jehowy, ale to nie ma najmniejszego znaczenia, bo liczy się tylko to, czy w twoim sercu Jezus Chrystus jest Panem. Kochani, nazywam się Tomek Partes, mam 19 lat i od ponad 4 lat jestem pewny tego, że idę do nieba. I nie jestem w tym jakimś super wyjątkowy, bo gdybym był super wyjątkowy, to bym sobie na to zasłużył, ale na to zasłużyć się nie da. Zbawienie można tylko przyjąć przez wiarę. Rozumiesz? Bo każdy człowiek ma wiarę. Zawsze w coś wierzysz. Nie ma takiej osoby, która nie wierzy. Jeden wierzy w swoje afirmacje przed lustrem, drugi będzie wierzył w kawałek książki, inny w uzdrawiający kamień. Zawsze wierzysz i zawsze te ziarnko wiary w tobie jest. Pytanie, gdzie tą wiarę lokujesz? Gdzie siejesz, tam zbierzesz. Jeśli siejesz w życie, które jest w Jezusie Chrystusie i tylko w Nim, to zbierzesz życie. I ja postanowiłem zainwestować w Jezusa Chrystusa. Ja postanowiłem oddać swoje życie Jezusowi. Pojednać się z Nim, bo wiecie, tego nie daje żadna religia, właśnie o to chodzi. Żadne szeptuchy tego nie dają. Żadne czarownice, wróżenie z kuli. Jak Kononowicz miał taką kulę, no to też zbawienia przez tą kulę nie ma. Rozumiesz? Bo zbawienie jest w Jezusie Chrystusie i tylko w Nim. I wiecie, co jest piękne? Bo ludzie czasem tak właśnie krzyczą, wrzeszczą, różnie, różnie ludzie reagują jakby na to, co robimy. Tylko najpiękniejsze jest to, że jeśli choćby jedna osoba narodziła się na nowo przez to, że głosimy, a idzie to jeszcze też w internet, w TikToka, czy jesteś w kebabie, czy siedzisz sobie, to właśnie warto dla ciebie głosić. Właśnie warto tutaj być dla tej jednej osoby. Wiecie, ja narodziłem się na nowo przez taki jeden wywiad na YouTubie, on ma pewnie ponad teraz jakoś milion wyświetleń albo coś koło tego. Ile osób narodziło się na nowo z tego wywiadu? Nie wiem. Ale jedna rzecz jest pewna. Kilkaset tysięcy osób, albo już ponad milion, dowiedziało się o tym, że Jezus Chrystus jest Panem Panów i Królem Królów. I jeśli się nie poddadzą pod Jego panowanie, to po prostu umrą. I tak samo wy jesteście tutaj. Głosimy wam Ewangelię. A co to jest Ewangelia? To jest radosna nowina. To jest zarąbiście radosna nowina, że każdy z was może się pojednać z Bogiem, bez względu na swoje przeszłe uczynki.
I teraz co z tym robisz? Twoja sprawa. Twoja sprawa, gdzie lokujesz wiarę. Jak dla mnie, kurczę, możesz we wszystko, nawet w śmietnik lokować swoją wiarę. Bo właśnie o to chodzi, że każdy ma wolną wolę i każdy sobie decyduje tak, jak chce. Nikt za nikogo decyzji nie podejmie. Ani ksiądz, ani baciuszka, ani ja, ani wszyscy twoi rodzice. Rozumiesz? Bo ty musisz pojednać się z Jezusem Chrystusem. Jeśli dzisiaj zawołasz do Boga, do żywego Jezusa Chrystusa, nie mówię ci tu o żadnej religii, ale jeśli zawołasz do Jezusa Chrystusa, personalnie dzisiaj z serducha, swoimi słowami, to będziesz zbawiony, jeśli Go zaprosisz do życia, jeśli uwierzysz w to, że Jezus umarł za ciebie, a następnie zmartwychwstał, będziesz żył wiecznie. Decyduj mądrze. Wszystkiego dobrego, kochani. Amen!
Amen.